Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. Dziś w takim spontanicznym materiale chciałbym opowiedzieć Ci o tych rzeczach, które warto na samym początku wyeliminować, usprawnić i poprawić, żeby znacznie przyspieszyć naukę angielskiego. To są proste rzeczy i naprawdę w bardzo prosty sposób można je usprawnić, można je zmienić, a te wady, które tutaj będą występowały, można wyeliminować. Zatem teraz jesteś w tym miejscu, prawdopodobnie jesteś w tym miejscu. You can't speak, czyli nie możesz mówić po angielsku. Czy masz taką sytuację, że nie możesz swobodnie rozmawiać po angielsku? Jeśli tak, ręka do góry i ten materiał wtedy dotyczy Ciebie. Prawdopodobnie you have no friends, czyli nie masz przyjaciół. Nie, że normalnych przyjaciół w życiu codziennym, ale głównie chodzi o anglojęzycznych przyjaciół, bo oni w tym procesie mają ogromne znaczenie. You can find tools, czyli nie masz odpowiednich narzędzi, nie możesz znaleźć tych odpowiednich narzędzi, tych, które faktycznie są dla Ciebie przydatne, niż od tych, które w jakiś sposób, w żaden sposób Ci się nie przydają. And you are lazy, czyli jesteś osobą leniwą, jesteś leniuchem. Możesz się na mnie obrażać, że tak Cię określam, ale wiem to po sobie, że my z natury jesteśmy leniwi, odkładamy rzeczy na później, odkładamy naukę angielskiego na później, myślimy sobie, a może to nie jest wcale takie potrzebne. Jeżeli jesteś lazy, jeżeli jesteś osobą leniwą, zostań do końca, bo dam Ci fajne, fajne rozwiązanie tego, które wręcz będzie automatycznym rozwiązaniem, które w sposób automatyczny rozwiąże nie tylko ten problem z laziness, czyli z byciem leniwym, ale też te wcześniejsze, bo chcemy dojść do tego punktu, kiedy you can speak, you speak, you already speak English, czyli już potrafisz mówić po angielsku, you met friends, czyli poznałeś, poznałaś wielu przyjaciół, tutaj można napisać so many friends, you got useful tools, czyli masz użyteczne narzędzia, coś, co pomaga ci się uczyć angielskiego, and you are motivated, actually well motivated, czyli jesteś osobą dobrze zmotywowaną. I teraz tak, ja te wszystkie problemy bardzo kompleksowo, tutaj będzie taka mała autoreklama, mały automarketing, ale też zachęcam, natomiast nie namawiam za wszelką cenę. Opisałem to wszystko w swoim e-booku Moje historie angielskiego, angielski w codzienności. W opisie znajdziesz nieco więcej informacji na ten temat. To jest z jednej strony prosty, krótki e-book, który możesz przeczytać w ciągu 2 godzin, ale jest on na tyle rozbudowany, że pokazuje wszystkie moje największe problemy, które rozwiązałem tak naprawdę w bardzo prosty sposób. Rozwiązałem to na zasadzie takich zwykłych, codziennych czynności i wszystko nam bardzo dokładnie opisuje. To są takie historie, które były zawsze jakimiś zwrotami akcji w moim życiu związanym z angielskim. To jest tak naprawdę 15 lat mojego bycia, mojego obcowania z językiem angielskim i wierzę, że teraz ktoś, kto pozna wszystkie te historie, może znacznie przyspieszyć naukę swojego angielskiego, ponieważ no zawsze jest tak w życiu. Robimy coś przez długi czas, a ktoś przychodzi i mówi, wiesz co, zmień to, zrób to inaczej i nagle wow, okazuje się, że my, jest taki boost, przyspieszamy z tą rzeczą, którą wykonujemy i wierzę, że wiele tych historii będzie dla Ciebie takim boostem, takim przyspieszeniem.
Natomiast te wszystkie problemy można rozwiązać też na własną rękę, do czego Cię zachęcam. Do czego zachęcam Cię, żebyś Ty spróbował czy spróbowała. Po pierwsze, you can't speak. Wiele osób jest w takiej pułapce, że myślisz sobie, nie mogę mówić po angielsku, więc nie rozmawiam po angielsku, bo jeszcze nie znam go na tyle, żeby rozmawiać. Ale żeby nauczyć się rozmawiać po angielsku, to trzeba rozmawiać. I widzisz, wpadamy w takie błędne koło, gdzie stoimy w miejscu, bo z jednej strony boimy się rozmawiać, robimy tylko sztuczne rzeczy, tylko uczymy się słówek, tylko uczymy się jakichś tam fiszek, a nie rozmawiamy z prawdziwymi ludźmi. A to jest niesamowita różnica. To jest tak, jakbym przez cały czas próbował uczyć się z książki do pływania, testował różne techniki, ćwiczył mięśnie, które są odpowiedzialne za pływanie i w ogóle uczył się historii pływania, a nie pływał, nie wszedł do basenu i nie pływał, bo mówię, no a przecież ja jeszcze nie umiem pływać. I dokładnie tak samo jest z angielskim. Dopóki nie zaczniesz rozmawiać z ludźmi, to nie nauczysz się rozmawiać z ludźmi. I tak, na początku będzie straszne kaleczenie. Ty będziesz się wstydzić, że popełniasz błędy, będziesz myśleć, że ludzie cię ocenią negatywnie, ale nic takiego się nie stanie i między innymi w tym swoim e-booku wszystko to dokładnie opisuję, jak to było ze mną, jakie ja miałem największe problemy. No, tak jak wspominałem na początku, największe historie, najważniejsze historie, które mnie dotyczyły. I teraz tak, wiemy już, że musimy rozmawiać, ale nie mamy przyjaciół, nie mamy ludzi do rozmowy. We have no friends. A tak naprawdę w internecie, w obecnych czasach, w XXI wieku, nie znaleźć kogoś do rozmowy to jest wyczyn, żeby nie znaleźć kogoś do rozmowy. Bo jeżeli tylko jesteś człowiekiem aktywnym, chcesz się rozwijać w dowolnej dziedzinie swojego życia, to prędzej czy później natrafisz na obcokrajowców, na osoby anglojęzyczne, z którymi będziesz rozmawiać po angielsku, ale są też odpowiednie tools, czyli narzędzia, dzięki którym możesz łatwiej takich ludzi znaleźć. I nie trzeba wcale poszukiwać specjalistycznych narzędzi, bo wystarczy do tego Facebook i grupy na Facebooku, oczywiście odpowiednie grupy na Facebooku. Podam Ci taki przykład. My bardzo często myślimy sobie, że takich ludzi do rozmowy po angielsku poszukam na grupie We Speak English albo We Learn English. Ale zobacz, nikt z obcokrajowców anglojęzycznych, z native speakerów nie wejdzie na taką grupę, bo po co oni mieliby tam niby wchodzić? Więc widzisz, ten błąd możesz łatwo zniwelować i znaleźć te osoby na grupie We Speak Polish. Tak, są tacy maniacy, którzy uczą się języka polskiego. Są to Brytyjczycy, Amerykanie i wielu innych. I to jest oczywiście jeden sposób, jeden pomysł. Innym mogą być specjalne strony typu Language Exchange i znaleźć tam osoby, które uczą się polskiego, ty uczysz się angielskiego i już możecie ze sobą wspólnie rozmawiać, pisać. Jeśli wstydzisz się rozmowy, jeśli boisz się rozmowy, bo może się tak też zdarzyć, oczywiście też opisuję to, w jaki sposób ja przechodziłem przez te procesy, jak gdy na początku byłem raczej przestraszony taką rozmową, bo nic nie umiałem mówić, jak się zabezpieczyłem i ubezpieczyłem, co miałem pod ręką, jakie narzędzia mi pomagały w tym wszystkim. Więc To wszystko naprawdę sprawi, że twój angielski przyspieszy i wtedy rozwiążesz swój ostatni problem. Being lazy, czyli bycie leniwą osobą. Bo gdy teraz się nie chce uczyć, potraktujesz naukę jako naukę, to w tym momencie, jeżeli spełnisz te warunki, że będziesz rozmawiać z ludźmi, automatycznie będziesz chcieć to robić, bo będzie to dla ciebie przyjemne, będziesz poznawać prawdziwych ludzi do rozmowy i będziesz well motivated. Motywacja się nagle pojawi. Bardzo często piszą do mnie osoby z różnych części świata codziennie, to tak po prostu, co u mnie słychać, albo pytają mnie o jakieś zdanie związane z językiem polskim, albo jakieś słowo, albo o jakąś ciekawostkę związaną z językiem polskim i automatycznie ja chcę z nimi rozmawiać. I zobacz, to pozytywne koło zależności się cały czas rozwija i rozpędza. Zatem podsumowując, żeby rozmawiać po angielsku, musisz rozmawiać po angielsku, musisz poznawać friends, czyli znajomych do rozmowy. Musisz mieć też odpowiednie narzędzia do tego. Te narzędzia wcale nie są skomplikowane. W opisie też postaram się dorzucić coś takiego, bez czego ja nie wyobrażam sobie teraz nauki angielskiego. I musisz mieć motywację, która przyjdzie sama, jeśli te wcześniejsze rzeczy, te problemy, te kwestie zostaną rozwiązane. Zachęcam Cię oczywiście do przetestowania mojego e-booka, a także audiobooka. Jeżeli nie lubisz czytać, nie masz czasu na czytanie, możesz po prostu włożyć sobie słuchawki i przetestować to rozwiązanie. Wiem, że wielu z Was już z tego korzysta. Pozostaje mi podziękować Ci za obejrzenie tego materiału. Zobacz też inne moje materiały i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam, cześć!